Przed nimi najtrudniejsza z prób.
Dreszcz jest dobry.
Przeżyć.
Oznakowali was.
W świecie, który stworzony jest po to, by zabić.
Będzie coraz gorzej.
W świecie po wielkiej katastrofie.
Może to jest jakiś trop.
Nie będzie łatwego happy endu.
Nie wyjdziecie stąd.
Ale też nikt się nie podda. Jeśli więźniowie labiryntu odnajdą drogę do wolności, czeka ich przerażająca próba ognia. Jeden z największych filmowych przebojów ostatnich lat. Wieczór z więźniem labiryntu. Dzisiaj od dziewiętnastej w Canal Plus.